Jak widzimy, Bitcoin y, zaliczył dzisiaj mocny spadek po wczorajszych wzrostach, kiedy doszliśmy do trzydzieści sześć ka, jak tutaj zapowiadaliśmy. Mm, spadek był prawie o, o prawie dwa tysiące dolarów. Zatrzymaliśmy się tutaj w okolicach trzy cztery dwieście. Y, Jednak co jest dobrym sygnałem, że mm, mieliśmy tak zwane V-recovery. Z tego poziomu tutaj mocno odbiliśmy i możemy zobaczyć, że y, wyrysowaliśmy klin spadkowy, który teoretycznie może być y, byczą formacją. Teraz kluczowe poziomy to utrzymanie tutaj tej średniej na dwadzieścia cztery minuty. Dopóki jesteśmy w tych okolicach powyżej trzy trzydzieści cztery osiemset, to jest jeszcze szansa, że będziemy próbować wy-, wybić tą linię. Także Bitcoin mógłby trochę tutaj pokręcić się, użyć tej luki wolumenowej i wyjść górą do Fibonacci całego zniesienia, co pomogłoby nam wyjść z tego klinu i w ostateczności, yy, byłaby szansa na wzrost dalej. Jak widzimy, wyszliśmy z tej naszej flagi, czy tam trójkąta, o którym wspominałem, i ten spadek cały można by uznać jako retest tej figury, że wyszliśmy górą, zrobiliśmy retest, no i teoretycznie powinniśmy iść dalej. Dlatego tutaj będzie teraz bardzo kluczowy poziom. Będziemy obserwować, co się dzieje. Na razie nie wygląda to aż tak super, ale ten poziom trzy cztery dziewięćset jest teraz, widzę, bardzo broniony. Doszliśmy już do zniesienia tych, yy, tego spadku. O, no, odbiliśmy od niego na moment, ale tutaj widzę, zbiera się dużo longów i jest jeszcze potencjał, że wrócimy do tej flagi, którą rysujemy i pójdziemy tutaj na trzy pięć pięćset z powrotem na ograniczenie kanału. Tam mogą pojawić się znowu sprzedający. Na razie obserwujemy. Yy, bardzo dobrze, że jednak, że, ten, że Bitcoin tutaj wrócił powyżej tej średniej. Walka trwa i na razie nie wieszczyłbym jeszcze końca totalnie wzrostów, chociaż nie wygląda to już tak super jak wcześniej. Na szczęście zgarnęliśmy część zysków, yy, po tym wybiciu. Konkretnie jest tutaj. Yy, I teraz mam otwartą nową pozycję. Obecnie tam ile? dwieście czterdzieści dolców na plusie, ale to tak jest, raz jest na plus, raz na minus. No liczę jednak na jeszcze na jakieś podbicie i tam będę patrzył, co dalej się wydarzy.